Maurycy Polaski. Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. No chyba urlop się zaczął delikatny. Zaraz będą narty. Dzisiaj ty nie, nie bardzo jeszcze, bo jest po drodze w Austrii miasteczko Hallstatt. Może Państwo słyszeli. Takie bardzo ładne miasteczko, taka właściwie włoska garda w Austrii. Mnóstwo Chińczyków. Podobno Chińczycy <laughs> sobie skopiowali to miasteczko i mają je u siebie i teraz wpadają tutaj, żeby obejrzeć, czy dobrze skopiowali. Czy nie trzeba by jeszcze tam <laughs> czegoś dołożyć. No w każdym bądź razie, dobra, nie, nie, w ogóle nie o tym chciałem. Chciałem dzisiaj e, odrobinę autopromocji, ale nie tylko. I pani Margaret, pani Margaret Kryśko, ona pisze raz w roku, ale za to zarąbiście. I ja Państwa zapraszam serdecznie do wysłuchania, ponieważ takie coś mnie naszło, e, takie rytmiczne coś. List do Boga, jeden. Piszę do Ciebie, Boże kochany, bo mi instancji brakuje. Chcę, byś coś zrobił z polskim narodem, zanim kompletnie zbzikuje. Ja, Polak mały, chcę, żebyś cudem, choćby wyjętym z rękawa, rozum i serce wszczepił na nowo durniom od lewa do prawa. Jakby się dało jeszcze w pakiecie dorobić miłe uśmiechy, byłoby jaśniej w ciemnych izdebkach twoich baranków spod strzechy. Nie żądam wiele, o Wszechmogący, dla ciebie nieduża robótka, a mógłbyś wreszcie kraj mój uczynić rajskim kawałkiem ogródka. Kłamstwa, nienawiść znikłyby wreszcie, brat z bratem by się polubił, znalazłby się też zdrowy rozsądek, co się w tym szambie zagubił. Bóg mi odpisał, nic nie poradzę, cuda nie zmienią niczego, a swoje smętki i złorzeczenia prześlę do Polaskiego. Bajkę o raju już raz przesrali znani ci Adam i Ewa. Maurycy, twoje pobożne mrzonki przynajmniej bosko wyśpiewa. No proszę Państwa, to jest bardzo miły tekst, bardzo, ba, ale bardzo miły. Natomiast miło też jest, że poniedziałek mamy i dziewiątego grudnia i imieniny obchodzą Leokadia i Wiesław i Wiesława, a także Chwalimira, Delfina, Gorgonia, Jan, Liboriusz, Naczemir, Naczemir nawet, Piotr, Prokul, Waleria, Wielisława, Wrocisław i Aneta. Wszystkiego dobrego. Kochanym Państwu, nietypowe święta, <laughs> chyba nieaktualna sprawa. Dzień Dziewic dzisiaj jest, no ale to dawno. Międzynarodowy Dzień <laughs> Przeciwdziałania Korupcji, Międzynarodowy Dzień Pamięci i Godności, no i jakieś tam jeszcze inne, a jest Międzynarodowy Dzień Medycyny Weterynaryjnej. No ale te dziewice, no fajnie, fajnie. Przysłowie. Grudzień to miesiąc zawiły, czasem srogi, czasem miły.
Pierdu, pierdu. Cytat dnia, cycat, przepraszam, dnia Ernest Hemingway. Potrzeba dwóch lat, aby nauczyć się mówić, pięćdziesięciu, aby nauczyć się milczeć. Ja już zamilknę zaraz, ponieważ mam przeszło pięćdziesiąt znacznie. E, proszę Państwa, gra półsłówek dzisiaj w bąciku Kasi. W końcu, tak, dobrze <laughs> mówię. Już mi się wszystko pierniczy przez tę przyrodę, przez tę mgłę. Ja nie pamiętam, kto mi to przysłał. Może pani Maria, może, może wszyscy naraz. W każdym razie wiadomo, że jeździmy na Bali, wyjeżdżamy, to znaczy ci, których stać. Więc dzisiaj będzie bój na hali. Do widzenia, do jutra. Hej, hej, jutro z góreczek będzie narciarski na pazurki. Hej.